Możemy tylko jako zespół, jako drużyna przeprosić za to, co zaprezentowaliśmy, no bo to było, to było żenujące i nie mam specjalnie wielu słów, żeby Państwu przekazać, ponieważ jest, jestem tak samo rozczarowany. Jestem kibicem tego klubu od wielu lat. Jestem osobą, która naprawdę starała się wspierać klub we wszystkich działaniach i dzisiaj muszę się pogodzić z sytuacją, w której okazaliśmy się drużyną bardzo słabą. Okazaliśmy się znowu drużyną bez juniorów, okazaliśmy się drużyną w zasadzie z jednym liderem, który był w stanie w zasadzie w każdym biegu nawiązywać walkę, a poza tym wszystkie pozostałe nasze ogniwa dzisiaj, bez względu na to, i nie chcę nikogo ani tutaj mm, obarczać winą, ani też poza Jasonem nie mogę nikogo pochwalić, po prostu okazaliśmy się bardzo słabi. Jest mi szczególnie przykro, ponieważ te zawody nie powinny się tak skończyć, dlatego że te zawody miały nam otworzyć szansę do skutecznej walki o utrzymanie klubu. W tej chwili wydaje się to bardzo, bardzo nierealne. Natomiast nie mogę Państwu powiedzieć więcej, bo czuję się tak samo źle pewnie jak, jak większość z kibiców, czy nawet zawodników. Proszę zobaczyć, te emocje są olbrzymie. Natomiast oczywiście to są profesjonaliści, nic nas nie usprawiedliwia, bo nie powinno się tak wydarzyć, żebyśmy dzisiaj przegrywali i w taki sposób. I nawet kilka tych sytuacji torowych, które moim zdaniem były kontrowersyjne, w żaden sposób nas nie usprawiedliwiają.